Tak, te pieniądze, ale jednocześnie twarda obrona przed szaleństwami Zielonego Ładu i innymi szaleństwami, to byłaby rzeczywiście istotna, chociaż coraz mniej istotna pomoc dla Polski. Coraz mniej istotna, bo my jesteśmy po prostu sami coraz bogatsi. W związku z tym te sumy stanowią coraz mniejszą część naszych inwestycji, naszych możliwości, ale się na pewno przydadzą. Chociaż pamiętajcie, że my też musimy płacić składki, je trzeba odjąć od tych 137 miliardów. Niemniej netto to jednak ciągle jest na naszą korzyść i w związku z tym to ma jakieś znaczenie, chociaż nie tak wielkie, jak wielu sądzi. Ale powtarzam, to jest coś, co nam się należało i tego nam nie dawano z powodów czysto politycznych po to, żeby zmienić rząd. I to jest łamanie zasad Unii Europejskiej i my będziemy twardo dążyć, a dziś jest na to szansa, bo budzi się Europa, budzi się ta prawa strona Europy. Jest na to szansa, żeby Unia Europejska się zmieniła. I to też jest część naszego programu. Unia Europejska tak, ale Unia Europejska wolnych narodów, a Polska wolnych Polaków. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu prezesowi PiS Jarosławowi Kaczyńskiemu. Panie prezesie, dziękujemy za to, że jest pan dzisiaj z nami. Dziękujemy za to, że zechce pan jeszcze odpowiedzieć na kilka pytań, które do pana prezesa zechcą skierować mieszkańcy ziemi leżańskiej. Bardzo proszę.
No tak, tak, wiem, że teraz jest tak.
Jeśli mogę poprosić o podejście tutaj bliżej, abym nie musiała się oddalać zanadto od sceny. Podniesienie ręki, bym znalazła taką osobę. Przepraszam, ale muszę podejść z tej strony sceny. Zachęcam tutaj do podejścia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, mam pytanie. 8 lat rządziliście, a gdzie jest wrak ze Smoleńska? Przez 8 lat oszukiwał pan ludzi, stworzył pan ideologię smoleńską, wielkie kłamstwo smoleńskie.
Dziękuję panu bardzo. Nie ma żadnego kłamstwa smoleńskiego. Są ofiary katastrofy smoleńskiej.
Proszę Państwa, no to jest klasyczny przykład tego, że nawet na tej sali są ludzie Putina. Bo to jest wielka obrona Putina. Tak.
Ale zostawcie ich, proszę Państwa. To są po prostu ludzie, którzy albo świadomie, albo z głupoty, chorobliwej głupoty, po prostu tego rodzaju rzeczy robią. A gdzie jest... Proszę Państwa, spokojnie,
Szanowni Państwo, bardzo proszę o to, abyśmy mogli wysłuchać odpowiedzi.
spokojnie. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, usiądźmy, proszę Państwa, usiądźmy, proszę Państwa. Ja chciałem jednak kilka słów na ten temat powiedzieć. No bo gdzie jest wrak? Oczywiście u Putina jest wrak. U Putina jest wrak, bo gdyby nawet te resztki wraku, bo to są tylko resztki, znalazły się w Polsce, to pewnie łatwiej jeszcze by było udowodnić to, co już jest udowodnione, że to był zamach. A dlaczego tak bardzo, nie mówię o tych, którzy tutaj byli, być może, że byli tutaj po prostu na zasadzie, że zostali najęci, a być może rzeczywiście powinni się nimi służby zająć, tego nie wiem, ale chodzi o gigantyczną kompromitację tych elit tuskowych, które oddały śledztwo Rosjanom wbrew prawu, które po prostu chodziły tam na kolana, okłamywały tak jak Kopacz okłamywała Polaków, że tam wszystko zostało przekopane, że wszystko było wspaniale. Okazało się, że później w trumnie były ciała pomieszane, były brudy, były jakieś tam niedopałki papierosów, że po prostu bezczeszczono te ciała. To wszystko, proszę Państwa, wiemy, to zostało udowodnione, pokazane. Jeżeli ktoś mówi o jakimś kłamstwie smoleńskim, to jest jasne, jego sznurki, że tak powiem, prowadzą w stronę Moskwy. Niezależnie czy bezpośrednio, czy przez innych, ale z całą pewnością prowadzą. Określenie kłamca oczywiście odnosiło się, jak sądzę, też do Smoleńska, ale tam było też określenie złodziej. Otóż, szanowni państwo, ja bardzo chętnie porównam swój majątek, a ja 30 parę lat zajmuję się polityką i od samego początku, od 89 roku i majątek Tuska. Bardzo chętnie. Panie Tusk, pokaż pan swój majątek. Ja swój pokazuję.
Ja, proszę Państwa, mam po rodzicach taki bliźniak, jak to się mówi, pół domu, który został kupiony za poprzednie mieszkanie. No nie będę jego historii określał, ale to też była tam w gruncie rzeczy darowizna kogoś z rodziny, kto nie miał dzieci, a miał trochę pieniędzy, to jeszcze było w 50. latach. Nie będę w to wchodził, ale to mieszkanie zostało sprzedane i za to zostało to kupione to nowe. I proszę Państwa, poza tym mam trochę oszczędności, no bo jak przejdę na emeryturę, jeżeli, no, że tak powiem, Bóg mi pozwoli chodzić po tej ziemi, to będę musiał mieć jakieś pieniądze, żeby po prostu sobie wynajmować samochód, bo samochodu nie mam. No, w moim wieku nie można już zrobić prawa jazdy. Niestety. Więc krótko mówiąc, będę musiał tam od czasu do czasu mieć na to, więc to wymaga pewnych pieniędzy i na to właśnie oszczędzam. I to, proszę Państwa, ale też i daję na różne cele, na Ukraińców, na nie na Ukraińców, na różne tam rzeczy wydaję bardzo dużo pieniędzy, bo w tej chwili mam akurat dobrą sytuację materialną, będąc posłem, a jednocześnie będąc też już emerytem. Ale jeżeli chodzi o Tuska, to już pomijając tam różne wieści, które krążą, ja to odrzucam, nie mam żadnych dowodów, więc absolutnie nic na ten temat nie będę mówił, ale no tylko to, co tam, że tak powiem, zarobił, no to, co ma jego żona, czego on jakby nie chce, zdaje się, pokazywać. A jeśli by porównać to jeszcze z wieloma innymi politykami tamtej strony, no to trzeba by zapytać, kogo to określenie dotyczy. Ja już nie mówię o gigantycznym okradaniu polskiego budżetu przy pomocy tych wszystkich zabiegów VAT-owskich za ich czasów. Naprawdę ci ludzie, którzy tutaj przyszli, źle trafili. Kulą w płot albo we własne kolano.
Panie prezesie, jest kolejne pytanie do pana prezesa, jeśli możemy zadać.
Proszę bardzo.
Dzień dobry. Jechaliśmy tutaj do pana na to spotkanie, ale powiem tak, w autobusie rozmawialiśmy o tym wszystkim i takie jest przesłanie od nas z ziemi sanockiej. Bardzo dobre hasło, które jest bardzo emocjonalne. Bądźmy razem. Chciałabym, żeby się ziściło. Chcielibyśmy, żeby wszystkie osoby patriotyczne, partie patriotyczne szukały wspólnego porozumienia, bo dużo jest takich płaszczyzn. CPK po pierwsze, wszyscy prawicowcy są za tym, więc szukajmy, wszyscy prawicowcy są przeciwko emigrantom.
Chcemy, żebyście się połączyli z Konfederacją, z Partią Republikańską, z Jakubiakiem, z Gadowskim. Każdy z osobna w sumie w tej chwili pracuje dla Polski, a najlepiej by było, żeby się połączyć razem. Myślę, że to takie, wielu ludzi ma takie podobne zdanie jak ja.
Tak, proszę Państwa. Proszę Państwa, bądźmy razem, to jest nasze hasło. Tylko no, w tym największy jest ambaraż, żeby dwoje chciało naraz. No. Więc no, a z tym to niestety tutaj no, panią zmartwię, chociaż całkowicie się z panią zgadzam. Przepraszam, że to tak, bo... Ale proszę państwa, myśmy wielokrotnie próbowali, no z republikanami jesteśmy razem, więc nawet weszli do naszej partii. Natomiast są już w Prawie i Sprawiedliwości, ale jeżeli chodzi na przykład o Konfederację, no to oni sobie wymyślili, że oni nas zniszczą i wejdą w nasze miejsce. No. Tu porozumienie jest trudniejsze, ale gdyby jednak chcieli zmienić to przeświadczenie, no i oczywiście porzucić prorosyjskość, no bo prorosyjskość dzisiaj to jest antypolskość. Nie można być dzisiaj prorosyjski i nie być antypolski. To jest oczywiste. Przecież Putin mówił wyraźnie, przekazywał takie dokumenty, pisma do NATO, do innych państw europejskich. Ma powrócić sytuacja geostrategiczna taka jak po trzecim rozbiorze Polski, czyli w 95 roku. No wtedy ta granica rozbioru rosyjskiego no mniej więcej przypominała dzisiejszą, ale on też dodaje, że jednak Galicja Wschodnia też do nich należy, czyli to nie jest tak, że coś nam by chciał darować. Oczywiście my takich podarunków byśmy w żadnym wypadku nie przyjęli. Nie chcemy absolutnych żadnych zmian granic. Natomiast to jest no, tego rodzaju sytuacja, ale to nie oznacza, że Polska ma być wobec tego krajem suwerennym. Nie. Polska ma być mniej więcej w takiej sytuacji jak PRL i oni tego też nie uznawają. A PRL, szanowni państwo, do 56 roku, no tak w przybliżeniu, bo to tam troszkę wcześniej się zaczęło zmieniać, a w 54, ale to był po prostu kolonią, normalną kolonią. No, na Polska nie mogła zapłacić składek do Czerwonego Krzyża bez pozwolenia rosyjskiego.
A po 56 roku to bywało różnie, bo to zależało dużo od tego, kto był w Polsce pierwszym sekretarzem. No najwięcej suwerenności zapewniał, no, niezależnie od różnych jego bardzo wielkich wad, Gomułka, już Gierek mniej, a Jaruzelski był znów całkowicie już zależny od Moskwy. Tak to, proszę Państwa, wyglądało, więc no, jeżeli ktoś chce do tego wracać, no to gratuluję. My do tego nie chcemy wracać, ale też nie jesteśmy państwem, które by chciało, że tak powiem, jakąś krzywdę robić Rosji, pod warunkiem, że oni nie będą chcieli nam i naszym sąsiadom robić krzywdy. A niestety chcą. I jaki mają w tym cel? Z punktu widzenia racjonalnego myślenia zwykłego Rosjanina, który ma ogromne państwo, olbrzymie, największe na świecie i który chciałby tam po prostu normalnie żyć, tak jak normalny człowiek, zamożnie, bo to jest państwo, które ma podstawy do tego, żeby być zamożnym, jako wolny człowiek, no to wszystko nie ma żadnego sensu. Rzecz jest w tym, że tam w głowach tkwi to przeświadczenie, że Rosja musi panować, musi rządzić, takie myślenie imperialistyczne. No, ono któregoś dnia skończy się tragedią dla świata, w tym także oczywiście dla Rosji. No chyba że Rosja zostanie po prostu podporządkowana Chinom, bo dzisiaj relacja PKB Chin i Rosji no to jest jak 1 do 6 w najlepszym razie, raczej 1 do 8. To jest po prostu słabe państwo, tylko że oni jeszcze ciągle mają no, bardzo duże siły, nawet nie militarne, bo pokazali na Ukrainie, że ich armia lądowa wcale nie jest silna, natomiast no, mają potężne siły nuklearne, ciągle jeszcze silniejsze niż chińskie. I to jest ich ostatni atut, ale oczywiście Chińczycy ich pod tym względem także niedługo niewątpliwie miną. Czyli tak to wygląda, że to jest polityka nieracjonalna, no ale po prostu przez bardzo dużą część społeczeństwa, które dzisiaj nad tym cierpi, bo przecież tam się obniża stopa życiowa, chociaż nie tak drastycznie, jak niektórzy sądzili, ale to społeczeństwo to w dużej części, bardzo dużej części popiera. Nie wiemy tak do końca, bo tam nie ma prawdziwych wolnych wyborów, a jak jest jakiś poważny przeciwnik, nawet siedzący gdzieś tam parę tysięcy kilometrów od Moskwy w obozie, no to nagle umiera. Mówię o Nawalnym, wszyscy Państwo znacie. Pamiętajcie Państwo, że Nawalny to nie był człowiek, że tak powiem, o przekonaniach takich całkiem demokratycznych, a już na pewno nie był człowiekiem o przekonaniach antyimperialistycznych. No ale Tak to w tej chwili jest. Niemniej my będziemy zabiegać o to, żeby być razem, ale dzisiaj proszę posłuchać wystąpień w Sejmie, no szczególnie konfederatów, bo to z tymi innymi nie mamy żadnych kłopotów. Konfederatów i wtedy państwo zrozumiecie, że to jest naprawdę niesłychanie wręcz trudne. Niesłychanie wręcz trudne, bo jeszcze raz powtórzę to stare, żartobliwe określenie, bo ja wbrew tym największy jest ambaras. No.
Jeszcze mamy dwa pytania. Bardzo proszę.